Dzień drugi festiwalu, Dzień Maski, a dzisiaj w pierwszej kolejności swoje maski pokaże nam ekipa z Teatru Wybrzeże w Gdańsku. Na scenie kameralnej spektakl o makabrycznym tytule Sceny z egzekucji w reżyserii Adama Orzechowskiego. Stałby pan po stronie bardziej artysty, czy może mecenasa?
Myślę, że je, jednak wolna sztuka, mimo wszystko. Zwłaszcza w tych czasach.
Sztuka była niewątpliwie e, interesująca. Ja znalazłem tu wiele odniesień do rzeczywistości dzisiejszej.
Tym razem mała zmiana otoczenia i czeka nas spotkanie twarzą w twarz w ośrodku OSIR w Kaliszu. Będzie to spektakl właśnie o tym tytule, Twarzą w twarz. I to jest pierwsza koprodukcja w tegorocznego festiwalu. Dwa teatry, Teatr Polski w Bydgoszczy oraz Teatr Powszechny w Łodzi.
Jakie ty jesteś brudne, szkiełko. Trzeba cię wytrzeć.
Witamy, witamy. Jak wrażenia po spektaklu?
No bardzo mocne. Muszę to przeżyć.
Bardzo mi się podobała sztuka, taka nawiązująca do życia niejednego z nas w domu rodzinnym. Dużo emocji na sztuce. Teraz będę głosowała, mam nadzieję, że sztuka zdobędzie jakąś nagrodę.
Przeciętna. No, niech pani pyta bardziej optymistycznie.
Czy to było grane na takiej scenie wielkiej jak tutaj? Czy, to, czy te kulisy były za, zasłonięte? Czy, czy to miało być odsłonięte?
Nie, nie.
Czy to było trudno się tak przestawić?
Nie, nie. Normalnie do tej pory było to grane na scenie zwyczajnej, tradycyjnej, teatralnej. Choć założenia nasze takie pierwotne były właśnie takie, jak tu dopiero mogliśmy to zrealizować. Zresztą jak my robiliśmy ten spektakl, to właśnie był początek pandemii. Dzięki temu, że mogliśmy to zagrać w tej hali, to, to jest jakby realizacja naszych no, marzeń.
Artysta próbuje do, dociec prawdy. Jeszcze y, zawsze przemyca jakby swoją emocjonalność. I, i ta prawda jest bardzo istotna, tak? Znaczy ten przekaz prawda w moim, w moim artystycznym y, zamyśle, tak? No bo moja prawda wcale nie musi być pani prawdą. Ja w śmierci, w walce widzę przemoc i widzę śmierć, zniszczenie, widzę rozczłonkowane ciała.
Koniec drugiego dnia kaliskich spotkań teatralnych. Rozmowy z widzami nadal trwają. Możecie nas śledzić na mediach społecznościowych, na Facebooku, stronie internetowej. W klubie festiwalowym codziennie możecie obejrzeć fajne koncerty muzyki na żywo. Dzisiaj akurat przed nami wystąpi Aleksandra Lechocińska, aktorka teatru w Kaliszu. Zapraszamy.